Anna Lewandowska tym razem bryluje na rodzimych salonach. W sobotni wieczór uświetniła swoją osobą galę Gwiazdy Dobroczynności. Udana stylizacja, odkąd Robert Lewandowski został graczem F C Barcelona, zmienił się i status Anny Lewandowskiej. Niegdyś skromna Ania Stachurska została międzynarodową W A K, która bywa na światowych salonach, pozuje z wielkimi gwiazdami oraz dba o międzynarodowych fanów, coraz częściej pisząc do nich także po angielsku. Widać, że Ann mierzy wysoko, czasem bywa i tak, że swoje obowiązki Anna Lewandowska wypełnia i w Polsce. Tak było w sobotni wieczór, gdy żona Roberta pojawiła się w warszawskim hotelu Sofitel Victoria, by wziąć udział w trzynastu Gali Gwiazdy Dobroczynności. Trzeba przyznać, że Anna Lewandowska wybrała na tę okazję zdecydowanie bardziej skromną stylizację niż na światowe salony. Najbogatsza polska W A K pozowała do zdjęć w wąskiej sukni do ziemi, która miała długie rękawy, a zamiast oszałamiającego dekoltu krótką stójkę sięgającą do połowy szyi. Ann rozpuściła włosy, które opadały jej na ramiona i zakryły uszy, nie wiadomo więc nawet, czy zdecydowała się na jakieś kolczyki.